Większa przepustowość i ciągłość produkcji. Zaawansowany system sterowania zrobotyzowanym gniazdem utrzymuje stałe obciążenie dwóch podwójnych centrów wiertarskich CNC, ogranicza postoje maszyn i stabilizuje przepustowość linii. System na bieżąco synchronizuje pracę robotów ze strefą obróbczą i układem transporterów rolkowych oraz dostosowuje parametry pracy do aktualnej sytuacji na linii. Stabilna jakość i powtarzalność serii. Proces obróbki każdej formatki przebiega według jasno zdefiniowanego i kontrolowanego schematu. Stabilność tego przebiegu zapewnia inteligentny system intralogistyczny z buforami oraz separatory porządkujące przepływ elementów, a także sieć czujników kontroli, które monitorują wysokość, położenie i geometrię warstw, korygując pracę chwytaka i pozycjonowanie formatek. Elastyczna obsługa różnych formatów elementów. Zrobotyzowane gniazdo obsługuje zarówno typowe formatki, jak i bardzo wąskie elementy układane wzdłużnie lub poprzecznie. Elastyczność tę zapewnia indywidualnie skonfigurowany chwytak, dopasowane scenariusze pracy robotów oraz system czujników nadzorujący położenie i geometrię warstw. Mniej pracy ręcznej, optymalizacja pracy operatorów. Rola operatorów przesuwa się z ręcznego transportu formatek na nadzór procesu, kontrolę jakości i organizację pracy gniazda. Taki model pracy jest rezultatem pełnej, zintegrowanej automatyzacji obiegu materiału pomiędzy strefą podawczą, centrami CNC i strefą odbiorczą, opartej na zaawansowanej logistyce wewnątrz gniazda. Porządek i pełna kontrola nad procesem. Dział produkcji ma pełny wgląd w pracę linii. Status, statystyki cyklu, alarmy, obciążenie stanowiska. Zapewnia to autorskie, inteligentne oprogramowanie z intuicyjnym panelem operatorskim zaprojektowanym pod zrobotyzowane gniazda LAZZONI. Bezpieczna współpraca człowieka z robotami. Operator może pracować w bezpośrednim otoczeniu stanowiska przy zachowaniu rozdziału stref niebezpiecznych. Odpowiada za to rozbudowany zestaw kurtyn optycznych, czujników położenia palet oraz układów blokad, które zarządzają dostępem do strefy pracy. Gotowa wyspa produkcyjna do dalszej automatyzacji. Stanowisko można włączyć w szerszy ciąg technologiczny. Magazyn płyt, pakowanie, logistykę wewnętrzną. Umożliwia to modułowa, rozbudowana architektura, oparta na integracji robotyki, logistyki materiałowej i oprogramowania w jedno spójne gniazdo obróbcze.
Myślisz o zrobotyzowaniu swojej produkcji i stabilnej przepustowości procesów? Odezwij się do nas. Przygotujemy koncepcję robotyzacji Twojej produkcji. Od pojedynczego gniazda po zrobotyzowanie całej fabryki. Nie potrzebujesz kompletnej wiedzy o robotach. Wystarczy, że pokażesz nam swój proces, a my zajmiemy się resztą. Zadzwoń lub napisz i umów się na rozmowę.